Każdy, kto był w Egipcie, dostał tę ofertę. Wycieczka na quadach do wioski Beduinów za 30, 40, 50 baksów. Obiecują przygodę życia i autentyczne doświadczenia, ale czy to prawda, czy tylko dobrze opakowana turystyczna ściema? Postanowiłem to sprawdzić. W tym filmie dam wam brutalną, szczerą recenzję i odpowiem na pytanie, czy warto wydać na to swoje pieniądze. Dobra, zacznijmy od mięsa. Sama jazda. Wszyscy zadają sobie pytanie, czy to była szybka, ekscytująca przygoda jak na filmach. I tu pierwsze zaskoczenie. Spodziewałem się powolnej procesji, a przez większość czasu naprawdę mogliśmy trochę przycisnąć. Oczywiście jedzie się w grupie za przewodnikiem, więc zapomnijcie o rajdzie Dakar, ale prędkość była na tyle duża, żeby poczuć adrenalinę i kurz w zębach. Okej, a co ze sprzętem? Czy te quady w ogóle nadają się do jazdy? I tu sprawa jest bardziej skomplikowana. Mój quad był w porządku, ale widziałem, że maszyna kolegi obok ledwo zipiała. To jest trochę loteria. Sprzęt jest mocno wyeksploatowany, więc nie spodziewajcie się fabrycznie nowych maszyn. Dają radę, no ale bez szału. Przerwa!
A teraz część druga, czyli wioska Beduinów. I tu zaczynają się prawdziwe pytania. Czy to autentyczne doświadczenie kulturowe, czy raczej dobrze zorganizowany teatr dla turystów? Przeanalizujmy to krok po kroku. Dowód numer 1. Herbata. Smaczna, mocna, słodka. Ale podawana w takim tempie, że ledwo zdążysz poczuć smak. A już zabierają kubek. Dowód numer 2. Wizyta w tradycyjnej aptece. Zamiast pokazu pieczenia chleba trafiamy prosto do tradycyjnej apteki. Prezentacja przypraw i olejków zapachowych jest ciekawa, nie powiem. Ale bardzo szybko staje się jasne, że to nie jest lekcja o ziołolecznictwie. To jest profesjonalnie przygotowana prezentacja sprzedażowa. Naprawdę można się od gości uczyć. I wreszcie dowód numer 3. Gwóźdź programu. Przejażdżka na wielbłądzie. Trwa to dosłownie 30 sekund. Robisz kółko o promieniu 5 metrów, idealnie pod zdjęcie na Instagrama i z powrotem. Koniec przygody. Nie zrozumcie mnie źle. To wszystko jest miłym, kolorowym dodatkiem do jazdy na quadach. Ale jeśli szukacie głębokiego, autentycznego spotkania z kulturą Beduinów, to musicie wiedzieć jedno. To nie jest miejsce. To jest perfekcyjnie naoliwiona maszyna turystyczna, której głównym celem zaraz po przejażdżce jest sprzedanie wam pamiątek i perfum. Dobra, czas na ostateczny werdykt. Żeby ułatwić wam decyzję, rozłóżmy to na plusy i minusy. Po stronie plusów na pewno jest to, że przywieziecie stamtąd masę świetnych zdjęć i poczujecie trochę adrenaliny na quadach. Widoki na pustynię o zachodzie słońca też robią robotę. Ale po stronie minusów mamy niestety teatralny charakter wioski, niepewną jakość sprzętu i mocne nastawienie na sprzedaż, co psuje wrażenie autentyczności. Biorąc to wszystko pod uwagę, czy warto wydać te $50? Moja ostateczna ocena brzmi tak. Jeśli szukasz prostej, dwugodzinnej rozrywki i chcesz porobić super zdjęcia na pustyni. Nie, jeśli szukasz autentycznej przygody i prawdziwego doświadczenia kulturowego. Musicie sami zdecydować, na czym wam zależy.
Moi drodzy, mam nadzieję, że ta recenzja pomoże podjąć Wam właściwą decyzję. Jeśli chcecie więcej takich szczerych testów atrakcji turystycznych, wiecie, co robić. Subskrypcja to najlepszy sposób, żeby robić tego więcej. A skoro już jesteśmy przy egipskich przygodach, pamiętacie, jak wyglądał podwodny świat? Jeśli nie, albo trafiliście tu po raz pierwszy, kliknijcie na film o nurkowaniu i zobaczcie, od czego zaczęła się ta historia w Egipcie.